Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Igooor944. To jest nasz pierwszy odcinek z serii przygód z Minecraft. Oczywiście na singleplayer, czekajcie, zrobię coś. O. Stworzymy sobie świat, na przykład let's play. Przetrwanie. No. Nowa seria. A seria multiplayer dlaczego się nie pojawia? Nie pojawia się dlatego, że na tamtym serwerze, co miałem, mnie zbanowali i musicie mi jakiś serwer w komentarzach napisać, jakieś IP podać, bo naprawdę nie mam żadnych serwerów. No. Więc tak to wygląda wszystko. Wygenerował nam się świat. Widzę, że na polanie nie ma żadnych drzewek. Jest źle. Jest pustynia, z tego co widzę. <clears throat> Tu są jakieś jaskinie i inne duperele. Ale musimy najpierw poszukać drzew. Będę całego odcinka szukał tych drzew. O! UDW. F. F. Lag. Lag, a my w ogóle gramy na łatwiej. O, widzę tam dżunglę już. Już tam dżunglę widzę. Już dojrzałem dżunglę. Okej. Kurde, co to ma być? Jak to nawet nie jest multiplayer. Coś laguje, nie wiem. Cofa strasznie. Drzewka. Coś się dzieje mi z Minecraftem. Okej. I teraz pytanie. Jaką serię zostawić, bo mam za dużo naprawdę serii. I tak. Realm of the Mad God. Nie wiem, czy kręcić. W komentarzach mi napiszcie, bo dla mnie to bez sensu już jest naprawdę. Dla mnie, ja już nie wytrzymuję z tą serią. Bo ostatnio już mi się odechciało w tę grę grać. Bo tak ostatnio zginąłem naprawdę z kolegą, poszliśmy na białe tereny. Byłem, nie wiem kim tam byłem, warriorem chyba. I się stało tak, że jakiś lewiatan mnie zabił.
Podszedłem do niego i normalnie mnie chyba miał tam na nie wiem na ile hitów. No i mnie zabił i tak się stało. Tak się stało. Tak się stało się. No. Jakieś jeszcze węgli znaleźliśmy na początku. Tylko żebym w lawę nie wpadł. Ale to za wiele raczej nie będzie. No i teraz macie tak do wyboru. Czy usunąć serię Realm of the Mad God? Nie, audiologów nie, <laughs> nie można usuwać, bo audiologi to podstawa. I co tam jeszcze mam za serię? Multiplayer. Czy tą, co teraz nagrywam, czyli singleplayer. Nie wiem, czy jakąś tam jeszcze serię miałem, nie pamiętam. A jak mam, to jeszcze tamta będzie. Oprócz audiologu to wybierzcie, jaką mam usunąć. Z powodu tego, że mam tylko 5 widzów, to jak nie będzie komentarzy, to ja sam wybiorę, co usunąć. Bo i tak nie będzie komentarzy. Ale poczekam, nie wiem ile tam dni poczekam. I się zobaczy to wszystko. Jak to wyjdzie. Jeszcze kupiłem trochę cobblestone'a. Możemy sobie ogólnie pierwszą bazę zrobić, taką ziemiankę. No. Więc tamte serię będziecie mieli do wyboru. I niedługo sobie wykupię Frapsa. I będę nagrywał jeszcze inne serie, na przykład z Call of Duty i takie CP, wiecie o co mi chodzi, nie? I jeszcze może dojdzie seria z albo z Terrarii, albo z Taern, gry strategicznej. Nie wiem, czy znacie tę grę Taern. Może wam coś przypomina. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może wy widzieliście ją. Jak sobie wejdziecie w top, nie wiem, 100 gier strategicznych, top 100 albo w top 50, co tam wolicie, to powinno wam wyskoczyć. Taern jest chyba na czwartym miejscu, nie wiem. Tak, na czwartym jest. Dobra. I teraz powinniśmy sobie jeszcze wyjść na chwilkę, bo muszę drewno wykopać i zrobić drabinki tutaj. Jeszcze trochę drewna wykopać łapką jeszcze <laughs> przynajmniej. To będzie prolog, jak zwykle. Prolog, podstawa, pierwszy musi być prolog. Zawsze.
Robię te drabinki i już kończymy. A reszta odcinków będzie już dłuższa troszeczkę, bo to zawsze oczywiście prolog. I postaram się mówić zawsze troszeczkę głośniej, bo ponieważ klawiszy mi czasami słychać w tle. Nie słyszycie teraz trochę, nie? Klawiszy. Czasami uderza. Teraz pytanie. Gdzie była baza? O, widzę, dobra. To zrobimy taki bajerek. Że nie będziemy robić wyjścia podwójnego, tylko wejście takie, że tak powiem, jedne. Jedne. O, dla jednej osoby. Co ja robię? Drabinków, już nie wiem, jak się drabinki robi. <laughs> Okej. Dobra. Raz, dwa, pam. I jeszcze zrobimy sobie trapdoor. Trapdora. Tak. Jedne, jedne, jedne. Co ja robię? Właz. Nie wiem, dlaczego ja gram na wersji polskiej. Da się wychodzić? Bo czasem się nie da wychodzić. Ale da się wychodzić. Okej. To jest nasza pierwsza baza. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To był taki prolog. I tak już za 3 minuty by mi się skończył limit nagrywania, więc sobie skombinuję może jakoś frapsa. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia.